Witajcie w Imperium Wróżek. Mam do Was małą prośbę, zanim zacznę opowiadać o książce dzisiejszej. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę zasubskrybujcie ten kanał, dlatego że widziałem w statystykach, że osiemdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje mnie. A bardzo by mi to pomogło, bo wiecie, jak ktoś wchodzi na nowy kanał, to widzi, że jest więcej subskrypcji i się większa szansa, że zainteresuje. Więc proszę, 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 proszę. I jeśli możecie, to też e, polećcie go innym, którzy lubią książki. Fantastyczne. A teraz zapraszam do odcinka. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z obwieszczeniem, że polska fantastyka żyje. I to taka dobra, taka, taka ekscytująca, głęboka, nie zbyt pompatyczna, patetyczna, napompowana, tylko po prostu taka fajna. I to jest Agla. Agla Alef, pierwsza część e, cyklu Agla, chyba trylogii, czy trzecia książka się robi. Radka Raka. <laughs> No i tutaj będę miał w większości pochwały, bo od czego tu zacząć? Powiem wam mniej więcej, o czym to jest, co? Często literaturę Radka Raka ludzie określają jako właśnie literaturę taką, jakby to powiedzieć, na pograniczu fantastyki, taką lepszą, taką realistyczną w sumie, tylko z elementami baśniowymi, tam mitycznymi czy coś. I to mnie tak strasznie zniechęcało, bo ja myślałem, że to będzie jakaś taka nijaka kupa. A powiem wam, że to był mój najlepszy strzał tego <laughs> roku na razie. O czym to jest? Agla jest o Sofii Kluk, który, która jest córką profesora, naukowca z Uniwersytetu pod Psią Gwiazdą. Już nie pamiętam tych nazw, <laughs> ale fajnie się te rzeczy nazywają. Ogólnie e, akcja dzieje się w Tybil, e, mieście, który powstał na bazie Krakowa i to od razu widać, kto mieszkał w Krakowie, od razu może rozpoznać wiele elementów i to daje dużo frajdy. Ja w ogóle nie wiem, jak się czyta e, większość rzeczy, więc pewnie będę źle wypowiadał, bo ja nie wiem, jak mówić, czy po polsku, czy szukać hebrajskiej wymowy, czy jak, <laughs> więc będę różnie to wymawiał. Ale na przykład jest taka dzielnica i to jest Kazimierz, no od razu widać, że to jest Kazimierz. E, tam e, żyją Jomowie i oni mi się kojarzą z taką mieszanką Żydów i Cyganów. I mamy też hutę, w ogóle śmieszny element taki, że tam jak deszcz pada, to jest taki czarny, smolisty. <laughs> Nawiązanie do... No, no wiadomo, to jest Kraków po prostu, nie? No i co ja mogę powiedzieć? To jest historia o Sofii Kluk, córce tego naukowca, która po prostu musi się odnaleźć w rzeczywistości, musi balansować na granicy tego, co wolno, a co nie wolno, żeby jakoś przetrwać w świecie akademickim, ale też na ulicach, pośród niebezpiecznych jomów, uciekając przed czujnym okiem ubeków, którzy śledzą każdy krok e, nieposłusznych obywateli Tybil. I co? I chodzi o to w tej fabule, że po prostu ojciec Sofii Kluk wyruszył na badania na, do Liwonii, z tego co pamiętam, tak się nazywa ten, ten, ten kraj, na północ. Słuch o nim zaginął. Znaczy do, przyszedł jakiś list, ale taki bardzo dziwny, niejasny. I Sofia Kluk teraz jest bez opiekuna i musi sobie radzić. A do tej pory żyła w dostatku dosyć, w luksusie, ale no teraz musi podjąć pewne wybory. Niektórzy stawiają jej ultimatum. Wiele osób jest jej nieprzychylnych. I ona, tak naprawdę główny jej cel to po pierwsze dowiedzieć się, co się stało z ojcem, a po drugie to w ogóle przetrwać tam. Jest tu mnóstwo nawiązań do różnych dzieł kultury, co mi się bardzo podoba. Nie będę wam mówił wszystkich, bo żebyście też mieli zabawę w odkrywaniu i wyłapywaniu, ale no takie oczywiste typu spotyka jakąś postać i ta postać ma dwa miecze i mówi, że jeden jest na potwory, a drugi na... <laughs> wiecie o co chodzi, nie? A nawiązanie do Wiedźmina. Albo w pewnym momencie Sofia Kluk, bawiąc się magią, przyzywa niechcący pewien cień, który jest oczywistym nawiązaniem do Czarnoksiężnika z Archipelagu, w ogóle do cyklu Ziemia Morze, gdzie Get, główny bohater, popisując się magią, też używając jej nieroztropnie, też przywołuje cień, i który wywołuje ogromne szkody, tak samo jak tutaj. I oboje muszą sobie jakoś z tym poradzić. Bardzo to jest fajne. Nieoczywiste, bo mimo że Radek Rak czerpie z różnych dzieł kultury pośrednio, bezpośrednio, to, to nie są kopie, to jest zlepek różnych rzeczy, które tworzą jakąś wyjątkową całość. Dla mnie to była bardzo fascynująca przygoda. Nie dość, że Radek Rak daje nam dużo akcji, bo tutaj się dzieje niemalże cały czas, ale mimo to ta akcja jest przeplatana takimi fajnymi momentami spokoju, gdzie po prostu obserwujemy rytuały ludzi. Poznajemy rodziny, dzięki temu też poznajemy różne klasy społeczeństwa, bo widać, że to jest roz- bardzo rozwarstwione klasowo społeczeństwo. Widzimy tutaj naprawdę ogr- mnóstwo postaci przeróżnych, bardzo charakterystycznych. Ja naprawdę nie miałem problemu, z, mimo że ich jest dużo, wiele tych postaci jest, to ja nie miałem problemu z zapamiętaniem ich mniej więcej, dlatego że one są bardzo charakterystyczne, bardzo zapadają w pamięć, ich motywy są często bardzo ugruntowane, ich zachowania wynikają i od razu Albo wiemy z czego, albo domyślamy się. Naprawdę y, świetnie skonstruowana historia, świetnie skonstruowane postacie. Jest mnóstwo tajemnic, które też są super frajdą do odkrywania. Nie zawsze są odkrywane, ale możemy też y, sobie wymyślać w głowie różne opcje, a na pewno dowiemy się w kolejnych częściach. Elementy y, świata przedstawionego, kultura, patrzymy, jak ludzie parzą herbatki, czasem inspirowane. Radek Rak kiedyś w wywiadzie powiedział, że inspirował się bardzo, y, bo on pisza, pisał często, nie wiem, czy dalej to robi, w czajowni w Krakowie, w miejscu, gdzie mają świetny wybór herbat, ale przede wszystkim świetny klimat i takie magiczne miejsce. Ja też tam piszę często właśnie swoje rzeczy i dlatego się ucieszyłem, że mam, że tak bardzo mogę uczestniczyć w tym, w tym jego procesie twórczym i w ogóle w, w tym jego tworze. Ja czułem się bardzo częścią tego tworu. Nie, dla mnie to nie był obcy świat, mimo że magiczny. W ogóle Tybil jest ciekawy bardzo, bo ma dużo magicznych elementów. Na przykład ludzie czasem z niewiadomego powodu, kiedy na przykład podupadają na zdrowiu psychicznym albo fizycznym, albo z biedoty, albo z innych rzeczy, spraw, gnomieją. Znaczy, sorry, goblinieją. Zamieniają się w gobliny. To są, gobliny są takie bez, bez woli własnej i to mi się to od razu narzucał Harry Potter. Nie wiem, czy on brał yy, właśnie z tego inspirację. I one są takimi służącymi ludźmi, ludzi. Okropne. One do tego tylko służą i są bardzo źle traktowane. Powiem wam, że no niesamowita historia. Bardzo polecam. Świetna, inspirująca polska fantasy, która naprawdę trzyma poziom od początku do końca. Jeszcze chciałem wspomnieć, że mi się bardzo kojarzyło klimatycznie z, e, mroczne z mrocznymi materiami, bo tu też mamy taką właśnie dziewczyn, dziewczynkę, córkę naukowca, ojca, który ją porzucił. Musi sobie jakoś radzić w tym wszystkim i odkrywać tajemnice i tak jakby walczyć z, z systemem i odkrywać różne spiski, tajemnice rządu i nie tylko. I też różnych postaci wysoko postawionych. Więc to bardzo podobny motyw też. Sama magia jest wszechobecna, ale nie, nie wypływająca z każdego kąta. Yy, ona jest, ale trzeba sobie na nią zapracować. Czytaniem, ale też yy, bohaterzy muszą sobie zapracować wiedzą i wysiłkiem. Więc to nie jest tak, że się szasta magią na prawo i lewo. Też dla, jeśli to kogoś zachęci, to jest też wątek e, homo, e, romansu. Nie powiem między kim, bo jest mnóstwo postaci. Głównej bohaterce towarzyszy Kia, ja ją czytam Kiara, nie wiem, czy tak się czyta, czy to jest Ciara, <laughs> czy Kiara Lowenstein, Lowenstein, z rodziny takiej właśnie Bogatej, arystokracko-naukowej oraz... Boże, jak on się nazywał ten chłopak? Jest Jomem przede wszystkim. Harun. E, Harun, który... Jest to takie zabawne, bo o, są mnóstwo oczywiście stereotypów na temat Jomów i które często okazują się prawdą, że kradną to, to, tamto. E, <laughs> I on taki nie jest ten Harun, chociaż troszkę może ma w sobie tego Joma jednak, ale to jest zabawne często, bo on tylko tak lekko podchodzi, że on broni Jomów, że to są wszystko stereotypy w ogóle. Na przykład <laughs> jak mówił e, tej głównej bohaterce Sofii, żeby nie szła sama e, po tym, przez tą dzielnicę tą, która jest Kazimierzem w książce, nie pamiętam jak się nazywa, e, sama, no to on mówi, żeby właśnie nie szła sama, bo, bo tam ludzie gadają, że Jomowie to porywacze, gwałciciele, ale, ale tak w razie czego to nie idź sama jednak. <laughs> Czyli jakby to potwierdza ogólnie. On wie, i on jest świadomy tego, że jednak ci Jomowie są tacy, kurczę, no... Może to jest sama spełniająca się przepowiednia, po prostu ludzie tak o nich uważają, oni tacy troszkę byli, ludzie tak o nich uważają i oni się jeszcze bardziej tacy stają, bo co do stracenia, nie wiem. Ale no, trzeba stawić czoła rzeczywistości, tak czasem bywa. Ale też chciałem powiedzieć o języku. <clears throat> Język jest bardzo ładny, jest, nie jest super kwiecisty, ale jest bardzo zgrabny, jest ładny, ma jakąś taką fajną formę, ale jednocześnie dostajemy tutaj takiego ulicznego lepa w ryj <laughs> od czasu do czasu, kiedy zderzamy się z rzeczywistością, tą uliczną no zwłaszcza. Ja chcę wam przytoczyć jedną fajną scenę, która mnie po prostu rozbawiła i ja, ja zazwyczaj nie lubię takiego prostackiego humoru, ale to było śmieszne po prostu. W ogóle Radek Rak to jest takie zabawne, że on jest taki wysublimowany, on ma literaturę, ale potrafi takim <laughs> po prostu chamskim humorem dać ci w ryja, nie? I to, i to mnie śmieszy bardzo. Czekajcie, ja wam znajdę to. Dobra, słuchajcie, no bo chodzi o to, ja tam nie będę wam tłumaczył zawiłości tych fabularnych, żeby wam nie zdradzić nic, ale w pewnych tam perypetiach yy, właśnie, gdzie, kiedy Sofia jest w tym Kazimierzu, powiedzmy, <clears throat> yy, odpowiedniku Kazimierza, no to spotyka taką Fatmę, taką yy, przysadzistą, <laughs> yy, powiedz, no wróżkę, która w sensie taką ala cygankę, która wróży ci z kart, nie? Ona kazała kłaść pieniążki na karty, żeby to się wywróżyć, ale Sofia nie wiedziała, że ona później zabierze sobie te pieniążki, ona chciała bardzo wysokie nominały. <laughs> I on tam, nie cenisz swojego losu, jak ona położyła za małe pieniążki, nie? Nie cenisz swojego losu, Fatma wyszczerzyła zakamienione zęby w czymś, co pewnie miało być uśmiechem. Pochyliła się nad kartami, zmrużyła ślepia. Szembełe, szembełe, kaduki gubełe, przyjaciół ty masz dwoje, ajne czarne, cwajne białe, jedno w ogień za tobą skoczy, drugie uśmiecha się do ciebie, ale nie ufaj ty jemu, wej, yy, nie ufaj, bo uśmiecha się ustami, a nie sercem. I takie tam, takie tam przypowiada rzeczy na temat jej przyjaciół i losu i w ogóle. I Sofia coraz bardziej kładzie pieniądze. No i, no i w końcu Sofia się wkurza, bo widzi, że ta pani nie ma zamiaru oddać jej pieniędzy, więc jej wyrywa to wszystko, przewraca ją.
I rzuca na nie, a ta Fatma rzuca na nią klątwę, a Sofia się wkurzyła <laughs> i rzuciła też na nią klątwę na wychodne. Ty gówniarę, ty sikse, ty sukę gojskie, skrzyczała Fatma, usiłując wyplątać się z gąszczu spódnic, halek i czego tam jeszcze. Ty jeszcze będziesz chciała, żebym ja z ciebie ten pech zdjęła. Ty mnie szukać będziesz, a nie znajdziesz, Kusmek. Ja tobie jeszcze drugie pech dołożę, ja tobie trzecie pech dołożę. Szembełę ćwierć duszy wydrę przeklęta. A na to Sofia. <laughs> Szembełę, szembełę, wsadź ten pech w dupełę. Rzuciła Sofia na odchodnym i trzasnęła drzwiami, aż jęknęły zawiasy. Ze środka dobiegało jojczenie Fatmy, przekleństwa gospodarza i rechotliwy śmiech pozostałych mężczyzn. I powiem wam, że ja nie lubię takich postaci, wiecie, co sobie pozwalają na zbyt dużo i nie spotyka ich konsekwencji żadne. Ale tutaj tak nie ma. Przede wszystkim e, Sofia jest bardzo pyskata, ale ona jest w taki fajny sposób zadziorna. No w taki fajny, ja ją bardzo lubię i bardzo z nią reluję. Ja w wielu przypadkach myślę, mówię sobie, że ja bym tak samo postąpił i ja świadomy jestem tego, że też bym zapłacił jakąś tam cenę, jak ona tak samo, e, ale ona dostaje za swoje. I niekoniecznie zawsze ja się mówię sobie, ja tu nie zawsze zgadzam się z tym, że jej się należało. Czasem uważam, że ona faktycznie dobrze zrobiła, na przykład z tą Fatmą, no co będzie sobie pozwalała się okradać, nie? I ja ją podziwiam <laughs> bardzo, bardzo za taką pyskotliwość jej. Pyskatość, Boże, mówię na to pyskotliwość. Ja bardzo polubiłem Sofię Kluk. Dużo, nie dużo, ale kilka osób pisało w różnych tam, na różnych portalach, że ich irytowała bohaterka. Nawet przez to odłożyli książkę. U mnie było wręcz przeciwnie, mnie bardzo zachęciła do czytania dalej, bo jest taka właśnie, ona nie jest bierna. Ona nie jest postacią, która jest przerzucana z kąta w kąt. Ona sama wybiera drogę, sama idzie, sama popełnia błędy, sama naprawia, sama, yy, nie zawsze sama sobie daje radę, ale yy, próbuje i ona bierze los w swoje ręce, to mi się bardzo podoba. Ona jest konkretną postacią, działającą postacią akcji. Tutaj się w tej książce nie wynudzicie, chyba że naprawdę lubicie taką prostą akcję, yy, wiecie, jak ko- w komiksie, no to może was znudzić kawałek tam y, niektóre rozdziały, ale, ale ja nie czułem tutaj nudy ani trochę. No, więc ja bardzo polecam tę książkę. Co tu więcej mówić? Ja już więcej wam nie będę tutaj mówić, to będzie krótka recenzja, bo moja opinia jest bardzo tutaj e, taka jednostronna i jednokolorowa. Po prostu pozytywy, pozytywy. <laughs> Ja tutaj nie mam w sumie żadnych minusów e, do powiedzenia. Co jeszcze chciałem powiedzieć, że to taki fajny motyw jest w ogóle, prze, przedziera się przez całą książkę. Tutaj mamy takie podpowiedzi w postaci obrazków nawet. Um, w ogóle ta książka, ta okładka nie wygląda super jakby zachęcająco dla osób, które lubią taką, taką fantastykę, w której będziemy mieli uciechę. Ale naprawdę da się tutaj bardzo dobrze bawić. Tu jest bardzo motyw robaków, to jest dużo owadów. Też tu jest motyw przemiany. Ba- na, na wielu, na wielu poziomach.
O czym warto też wspomnieć, bo tę książkę moim zdaniem można czytać na wielu poziomach i to jest super w tej książce. Jeśli chcecie prostej zabawy, odnajdziecie ją tutaj. Po prostu czytacie i nie myślicie wiele, po prostu jest fajna przygoda, roman, trochę malutko, ale troszkę romansów w tle, fajne perypetie między różnymi postaciami, relacje, testy odwagi, testy siły, testy wytrzymałości i sprytu różnych postaci, moralności. Bardzo ciekawie się tu dzieje, więc na pewno odkryjecie tu dużo e, zabawy. Ale też możecie odkrywać przede wszystkim dużo połączeń e, kultura, kulturowych z innymi dziełami sztuki, z e, naukowymi dziełami, których ja akurat nie znam, ale tutaj Radek Rak tam wspominał w wywiadach, że z czego czerpał e, inspirację, jeśli chodzi o naukowe aspekty. Takich metaforycznych też można tutaj wiele rzeczy odkryć. To, to nie jest jednowymiarowa książka. Ona ma y, naprawdę mnóstwo warstw, przez które możecie się przedzierać i naprawdę czerpać z nich wszystkich, jeśli dacie radę. Jeśli dacie radę zrozumieć e, wszystkie te warstwy. A nie musicie, i tak dalej będziecie dobrze bawić, więc y, same plusy, zero minusów. <laughs> Ja bardzo polecam. I to by było na tyle, to jest krótka recenzja konkretna, polecam, oglądajcie. Nie tylko... Co? Oglądajcie mnie, no tak.